Mega okazje w Rossmannie przebiją wszystko. Tusz L'Oreal Bambi Oversized Eye taniej aż o pięćdziesiąt procent. Mega okazje w Rossmannie przebiją wszystko. Tabletki do czyszczenia zmywarki Somat tylko dziewięć czterdzieści dziewięć. Mega okazje w Rossmannie przebiją wszystko. Mus Bobowita Bio po szóstym miesiącu tylko dwa siedemdziesiąt dziewięć.
Dla fanów magicznych kąpieli idealny będzie kalendarz z jednorożcem. Wyjątkowe kalendarze adwentowe z Rossmanna. Z kalendarzem Invisibobble każdego dnia zaskoczysz fryzurą. Wyjątkowe kalendarze adwentowe z Rossmanna.
Mega okazje w Rossmannie przebiją wszystko. Hypoalergiczny płyn do prania Bobini Baby trzydzieści procent mniej.
Dla miłośników aromatycznych kąpieli idealny będzie kalendarz Choinka. Wyjątkowe kalendarze adwentowe z Rossmanna. Święta to wyjątkowe dni, pełne radosnych emocji. A gdyby takie pomnożyć? Sprezentuj sobie i bliskim dwadzieścia cztery dni pełne magii z kalendarzami adwentowymi z Rossmanna. Odliczaj dzień po dniu i odsłaniaj okienka z niespodziankami. Ciesz się świętami przez cały grudzień, a przekonasz się, że nie tylko święty Mikołaj będzie miał zadbaną brodę. Nie tylko choinka może zachwycać ozdobami, a zamiast białego bałwana będzie fantastyczna piana. Wyjątkowe kalendarze adwentowe znajdziesz w drogeriach Rossmann. Wybierz już teraz, a przez cały grudzień odkrywaj niespodzianki. Wydłużamy święta, pomnażamy radość.
W Auchan kupujesz, e-bon otrzymujesz. Od drugiego do szóstego listopada zrób zakupy spożywcze w hipermarketach Auchan za minimum dwieście złotych, a otrzymasz e-bon o wartości dwudziestu pięciu złotych na kolejne zakupy. Auchan i życie się zmienia.
Gdyby z polskich stołów zdjąć wszystkie cukiernice i solniczki, wtedy bylibyśmy wszyscy szczęśliwsi, zdrowsi i szczuplejsi. A wszystko dlatego, że jemy za dużo cukru i zbyt dużo soli. Na przykład ziemniaki solimy zaraz na początku gotowania, zamiast na końcu. Wtedy wchłaniają mniej soli. Jemy bardzo dużo przetworzonych produktów. Chipsów, słodyczy czy dań gotowych. A do tego pijemy słodkie napoje gazowane zamiast wody czy soków tłoczonych wprost z owoców. Cukru powinno być jak najmniej, a soli na sto gramów zaledwie trzy dziesiąte grama.
Patrz, to ten mistrz wielosztukowania. Prania wiele za niewiele.
Obserwuję spryciarza.
I co, i co?
Bierze różne smaki.
Mistrz.
Wielosztukuj deserem A W Wege po dwa dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch i szynką szwarcwaldzką po cztery pięćdziesiąt przy zakupie dwóch. Żabka. Mały, wielki sklep.
Zagrasz z nami w kręcenie butelką?
No wiesz, wyrosłam z tego.
Szkoda, można wygrać dziesięć tysięcy i urządzić imprezę marzeń.
A, to takie kręcenie.
A ty co myślałaś?
Y, idę po piwo.
Kup cztery piwa Garaż, Somersby, Carlsberg, Żatecki, Kasztelan. Zakręć butelką w apce Żabce, wygraj dziesięć tysięcy i wiele innych nagród. Teraz piwo Żatecki po dwa siedemdziesiąt przy zakupie dwóch. Żabka. Mały, wielki sklep.
Wymyśliłam, jak zareklamować naszą promocję, czyli na browar promocję. Przebierzemy cię za człowieka butelkę?
Tadam!
Ale promocja! Teraz piwo Żywiec po dwa pięćdziesiąt przy zakupie czterech i piwo Warka po złoty dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie czterech. Żabka. Mały, wielki sklep.
Ja to jestem strasznym łasuchem. Jak widzę jakiś fajny smak, to...
Proszę spróbować tego, absolutnie wyjątkowe, co? Halo? Kolejny się zawiesił?
Tylko w Żabce w wyjątkowych smakach czekolada KitKat za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć i chrupki Cheetos Barbecue po dwa pięćdziesiąt przy zakupie dwóch. Żabka. Mały, wielki sklep.
Patrz, to ten mistrz wielosztukowania. Prania wiele za niewiele.
Obserwuję spryciarza.
I co, i co?
Bierze różne smaki. Mistrz.
Wielosztukuj Coca-Colą, Fantą, Sprite'em po cztery dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch i chipsami Lay's po trzy dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch. Żabka. Mały, wielki sklep.
Patrz, to ten mistrz wielosztukowania. Prania wiele za niewiele.
Obserwuję spryciarza.
I co, i co?
Bierze różne smaki. Mistrz.
Wielosztukuj jogurtem Activia po złoty dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch oraz płatkami Cini Minis i Nesquik po cztery dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch. Żabka. Mały, wielki sklep.
Ja to jestem strasznym łasuchem. Jak widzę jakiś fajny smak, to...
Proszę spróbować tego, absolutnie wyjątkowe, co? Halo? Kolejny się zawiesił?
Tylko w Żabce. Czekolada KitKat za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć i ciastka Milka Cookie Lub po pięć dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch. Żabka. Mały, wielki sklep.
Natura mówi dziękuję. Ty też zrób coś dla klimatu. Na przykład z naszą torbą wielokrotnego użytku lub z neutralnymi dla klimatu produktami z serii K Take It Veggie. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Sprawdź w Carrefourze ceny niskie jak dawniej i oszczędzaj na codziennych zakupach. Aromatyczna kawa Jacobs jedynie osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć z aplikacją Mój Carrefour, a wszystkie ciastka marki Carrefour z rabatem pięćdziesiąt procent na drugi tańszy produkt. Carrefour. Możemy kupować mądrze. Także na carrefour kropka p l.
Przynależymy do kół gospodyń wiejskich z Wielkopolski. Są my Wielkopolankami, Krajnioczkami, Dąbrowiankami.
I wszystkie wiemy, jak dobrze zjeść.
Leberka z borowikiem, mocno dobro.
Rogal świętomarciński z białym makiem i orzechami.
Pyry z gzikiem, dur pychota.
Idźcie do Biedronek w całej Polsce i spróbujcie wyrobów z Wielkopolski. Na przykład wielkopolskiego sera smażonego z kminkiem.
Wspierajmy lokalnych producentów!
Biedronka. Kochajmy co nasze.
Przynależymy do kół gospodyń wiejskich z Wielkopolski. Są my Wielkopolankami, Krajnioczkami, Dąbrowiankami.
I wszystkie wiemy, jak dobrze zjeść.
Leberka z borowikiem, mocno dobro.
Rogal świętomarciński z białym makiem i orzechami.
Pyry z gzikiem, dur pychota.
Idźcie do Biedronek w całej Polsce i spróbujcie wyrobów z Wielkopolski. Na przykład aromatycznej kiełbasy polskiej, surowej, wędzonej.
Wspierajmy lokalnych producentów!
Biedronka. Kochajmy co nasze.
Ale Tydzień w Biedronce do soboty, ale ceny. Szynka konserwowa Kraina Wędlin dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie trzech, a Kinder Czekolada trzy czterdzieści dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch. Ale tydzień, ale ceny. Biedronka. Ale tydzień w Biedronce do soboty, ale okazje. Wszystkie jaja. Kup dwa opakowania, a trzecie dostaniesz gratis. A szynka konserwowa Kraina Wędlin tylko dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie trzech. Ale tydzień, ale okazje. Biedronka. Ale tydzień w Biedronce do soboty, ale ceny. Papier toaletowy Queen Comfort dziesięć rolek, tylko dziewięć czterdzieści dziewięć za opakowanie. A wszystkie produkty do higieny jamy ustnej kup dwa, a trzeci dostaniesz gratis. Ale tydzień, ale ceny. Biedronka.